Dzień dobry, ja jestem Glowerek, a to jest kolejny, drugi odcinek serii Minecraft Survival. Tak, oczywiście, piękny obraz, to śliczny, śliczny obraz, bardzo piękny obraz, co nie? Nie mogę z tym nic zrobić, nie wiem. Yy... A ja dotrzymuję obietnicy, nie, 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 nie jestem taki, że ja nie dotrzymuję obietnic, bo dotrzymuję obietnicy, że będą następne odcinki, to macie, proszę. Fajny obraz, nie? Nie wiem, jak to naprawić, nie wiem. Ja wiem, że jest taki obraz, bo sprawdzałem to w ogóle, jest teraz dwudziesta pierwsza, max pół godziny, dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta pierwsza dwadzieścia jakoś będę nagrywać i, i tyle. Tylko szkoda, że jedną czwartą obrazu będziecie widzieć. Lewy górny róg, lewy górny narożnik i, i co? Tutaj mam w ogóle mało życia, tutaj jeden, jeden mi uciekł pies, jest na zewnątrz, jed-, jeden jest w środku i na zewnątrz. Yy, I tak, napiszcie, co zrobić, żeby ten obraz naprawić w, w, w O B S, bo nagrywam O B S-em. Yy, jeżeli wam się spodobał film, łapkę w górę, chociaż wątpię, że się spodoba. Łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być zawsze na bieżąco z filmami. Udostępniajcie, komentujcie, piszcie, co tym sądzicie. Yy, I tak, mi, miłego oglądania. Aż miłego oglądania to jest niemożliwe. Yy, dobra, nie mam żadnego jedzenia, dobrze, że na spawnie się budowałem, żadnego jedzenia nie mam. To nie mam nic jak z tym zrobić. Przetopię y, jeszcze na, na szkło, żeby było. Węgla też nie mam za bardzo. Dobra, y, mam nadzieję, że następne odcinki będą lepsze, ale dobra, chodź tu do środka. Chodź tu naprawdę. Mam nadzieję, że przynajmniej coś dobrze widzicie. Teraz właśnie próbuję dru-, drugiego psa wepchnąć do środka, bo jeden jest, a drugi nie chce wejść. Jesteśmy tu na spawnie wybudowani właściwie w tej takiej bazie. No chodź tu. Co za gość. Naprawdę, poważnie. Co za zawodnik. Co za klient. Oj, idę spać, bo jest noc. Ogólnie gram na normalu, ogólnie wiadomo. No ale ja naprawdę nie wiem, co z tym obrazem. O, za szybą jest widać. Endermana słyszę. I idę zapolować. Tu mam miecz, kilof, łopatę, siekiera się przyda. Ym, przyda się to, patyki oczywiście się przydadzą. Drewno się przyda. Schodki to nie, nie dobra, zobaczymy, może przetopię coś tam później jeszcze. Posadzę może drzewo, zobaczymy. O, Ender, Enderman, szale, Enderman szaleje tam. Dobra. O! No i jest. Wszedł, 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 wszedł. No nie, a teraz zaraz razem wyjdziecie. Dobra, odsuń się, ja chcę wyjść. Kurwa, no nie, no i teraz obaj wyszli.
Nieważne, idźcie ze mną, idźcie ze mną. Słyszę Endermana, nie wiem gdzie jest. Idziemy na poszukiwanie, no żywności, nie no bo zaraz zginę, umrę. Stracę trochę, jak umrę, więc tak nie chcę za bardzo. Sprintować wiadomo nie mogę. Automatycznego skoku nie ma i to nawet lepiej. O, kurwa, no nie, no was poje... Aha, i on się odrodził ze mną tu jest. Dobra, yy... Nie wiem, czy to będę renderować w ogóle bez... No, takie coś renderować nawet bez sensu jest. Od razu to wrzucę normalnie. Od razu to wrzucę normalnie, wiadomo. Kurwa, no ja pierdolę. No nie będziemy się tu bawić w tańcu, kurwa. Nie będę się tu bawić w tańcu. Strzała, strzałę tu dam. Trzeba zapolować. Ej, psie, psie, przyjacielu, kolego, przyjacielu, pomożesz mi polować? Bo potrzebuję trochę zapolować. O ja pierdolę. Mm. Przyszłem chyba stąd. Tak serio, trzeba pilnować skąd przyszłem. Tu wybuchł creeper, ja przyszłem stąd, dobra. Tu już widać wodę, morze. I moja baza jest... O, aż, aż wejdę na drzewo, żeby zobaczyć. O, do wody. Dobra. Do wody skoczyłem. Tam jest jakaś jaskinia wykopana. A dobra, przepłynę się. Trochę tutaj popływam. dwudziesta pierwsza cztery. cztery pięć minut nagrywam jakoś wtedy. Teraz. Mhm. Ej, w ogóle... Ym, no, zespełnili się przy mnie. No, oni się zespełnią chyba zawsze. Dobra, jakieś zwierzęta czy coś. Tu jest wilk. Jakiś obcy. Ej, teraz jest problem. Ja nie wiem skąd ja przyszłem. Ja pier... Panie. Zgubiłem się. Ej, zgubiłem się. Ja nie wiem skąd ja przyszłem. Poważnie, to nie jest śmieszne.
No trudno, ja już teraz z tym nic nie zrobię. No taki będzie odcinek, kurwa, do kitu. No dobra, no trzeba, trzeba zwierząt poszukać na pożywienie. O, no mogą być owce. Bo czemu nie? Ty, kurwa, no nie, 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 nie wchodź mi pod. Nie wchodź mi pod. To jest bambus. Mm, tak, kurczak, dobra. Kurczaki. Naprawdę, ja nie wiem, czy ja się odnajdę. Mm, teraz trzeba się odnaleźć. Można zjeść tak, ale to najlepiej to upiec, no. Stado wilków, widzę. Nie no, trzeba będzie tą serię zrestartować, to jak no, albo nie, może nie zrestartować, no bo pierwszy odcinek w miarę spoko jakby był i wyszedł, ale po prostu zrobić restart drugiego odcinka. Bambus, trzcina cukrowa. To bambus, a trzcina cukrowa, to jest, to jest to samo. Wezmę to. Ja ogólnie ja się buduję nową bazę, buduję się od nowa chyba, bo jak się nie znajdę, to nie wiem. Dobra, teraz trzeba się znaleźć. Naprawdę nie wiem, jak ten odcinek wyjdzie. Wstawię, żeby wstawić, żeby coś było po prostu. Tak, ja mam jeszcze inne rzeczy w domu do roboty. Zajęty będę. No i tak średnio mam czas, że tak powiem, za przeproszeniem, więc... O, grzyby, grzybki, halucynki, dobra. M- może być i to. Ale grzybów tak nie można jeść, tak zobaczę, bo nie pamiętam, nie? Szczerze nie pamiętam. No, wiedziałem, nie można. Tak jak myślałem.
No ja gdzieś stąd chyba przyszłem. No musi być stąd raczej. Dobra, pobiegnę trochę szybciej. Dobra, już jestem na dobrej drodze. Ej, co już jestem na dobrej drodze, już wiem, gdzie jestem. Do wody. Plusk. Bo tu jest ta, ta wyspa taka, to ja to pamiętam. Płyną za mną, czy nie? Się zespałnią zaraz przy mnie chyba. Zrespią. No ja byłem właśnie obok takiej małej wyspy, takiej małej wysepki w okolicy i tam na tym terenie, na tej ziemi, terenie się wybudowałem. To powinno być tu gdzieś. Tu widzę jak, jakieś dziury, jakąś jaskinię. Znowu głodny będę zaraz. Nie, no nie, no ludzie, no. Dobra, jedyna opcja to jest po prostu zginąć. Jak zginę, to będę w swoim dawnym świecie, a póki co na razie buduję się, że tak powiem, od nowa.
Tak, witamy w nowym mieszkaniu. O, akurat na crafting cztery starczyło. O, co tam, kurde, co tam. Lecimy. Eee, drze, dre, ten, trochę drewna oczywiście, zaraz zrobimy drzwi. Spoko, nie, nie, naprawdę nie ma żadnego problemu. Naprawdę nie ma żadnego problemu. Naprawdę. Um, robimy tak. Yy... Dobra, bo ja chcę trochę przyozdobić, bo ładnie to drewno wygląda, to chcę przyozdobić. osiem. Dobra, są jedne drzwi. Jedne. O, trochę tutaj tak nierówno, ale to nie ma problemu, naprawdę. Zaraz to naprawimy wszystko. Dobra. Mm. Mam nadzieję, że przynajmniej coś widzicie. Przynajmniej. Yy, tak to naprawimy, dobra. Więcej drewna, więcej drewna. O, o, yy, oczywiście jest normal, oczywiście pewnie, że jest normal, oczywiście pewnie. Nie, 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 to ja, to ja chcę tylko drzewo, ja chcę tylko drzewo. Ty, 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 ja chcę tylko drzewo, słuchaj. Ty, nie ty miałeś dostać, sorry, przepraszam cię. Psie, piesku, przepraszam. O, atakują go, no. Do, dobrze, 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 chłopaki albo dziewczyny. Dobrze, dobrze. Tak trzymać, tak trzymać. Chcę mieć taki filar, próg, próg taki z drewna taki ładny. O, ładnie to wygląda, musicie przyznać. Brakuje tylko drugi, drugich drzwi tutaj. Jakieś schody się zrobi. Dobra, drzwi. Schody, trzcinę cukrową tu damy, dobra. Schody. Hop. Jest dobrze, pięknie to wygląda. A teraz trochę to tu przytnę. Cztery, dobra. Hop. No i pięknie. Tutaj jeszcze tak, o dobra. Przyznajcie, że ładnie w sumie to tak wygląda w miarę. Taka baza na ten czas po prostu. Dobra, surowy kurczak, dobra, albo upieczek. Chociaż nie mam tego. Na razie to jest trochę ciasno, trzeba to poszerzyć.
Okej, um... Hmm, ja nie wiem. Jakby to zrobić? O, no tak. Drzwi się oczywiście rozwalą, wiadomo. Ej, daj pobudować na chwilę chociaż. Czo- człowieku, znaczy zombiaku. Spokój się. O ty, nie. Odpierdol się ode mnie. Ja pier... ale a ten, groźnie jest. Ludzie. Tu mam drugie drzwi, serio? Ej, ja naprawdę mogłem zginąć i znaleźć się w swojej bazie, nie? A zobaczcie, to już tak ładnie wygląda, ale wy to i tak słabo widzicie. Ciekawe, czy ja to odnajdę. Ej, w sumie już nie chcę ginąć, bo zaczyna mi się to budować. Ja naprawdę nie chcę ginąć. To będzie taki jakby game over, w sensie game over. To będzie dla mnie takie życie w innym świecie, no bo będę już żyć gdzie indziej i ten. Nie wiem, dobra. Trzeba się trochę niżej wykopać, żeby znaleźć węgiel. Trochę niżej. W poszukiwaniu węgla. Kilo się kończy już zaraz. Na razie nic nie widzę. Na razie nic nie widzę. Nie, nie, nie wiem. Nie, to nie, to ja tu nic nie widzę. Ja nie wiem. Coraz ciemniej się robi. Ładnie to wygląda. Dobra, nie, ten. Tak, trze-, trzeba, trzeba, trzeba piec zrobić. Piec, robię piec. I teraz yy, drzewem. Drzew. Nie, inaczej, o. Trochę jaśniej jest i się tutaj wypalam. Takie jest smażone, yy, zjem. Nie wiem, czy kiedykolwiek odnajdę tu bazę nową swoją. Ten, ten zginął?
Nie, to ja. Umieram z głodu. Zjadłem. Nie, no to ja, ja nie wiem, naprawdę, to teraz patyków nie mam, yy, spać też nie mam jak. Dobra, słuchajcie, najwyżej zginę. Nie wiem, czy kiedykolwiek odnajdę tą bazę, którą tu widzicie. Chociaż ładnie to wszystko wygląda. Eee, ryzyk fizyk. Lecę szukać swojej tej starej bazy chyba. Oś- osiemnaście minut nagrywam, fajnie. Nie, ja, ja to nie wiem, do następnych na razie, cześć, może odnajdę to zaraz.